Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Czytając nasze analizy pojazdów dostępnych na rynku, niezależnie od tego, czy są one używane, nowe czy wynajmowane, zawsze pojawiają się słowa deklarowane zużycie paliwa, oto, co to oznacza i jak można sprawdzić rzeczywiste zużycie paliwa. Test rzeczywistego i deklarowanego zużycia paliwa w samochodzie. Rzeczywiste i deklarowane zużycie paliwa, różnice mogą być również znaczące. Wszystkie rzeczywiste testy drogowe przeprowadzone na samochodach ujawniają wyższe wartości niż te reklamowane. Dlaczego? Nie są to oszustwa, ale różnice wynikające ze sposobu weryfikacji konsumpcji. Świadomość istnienia takich rozbieżności jest kluczowa dla tych, którzy faktycznie chcą zaoszczędzić pieniądze lub przynajmniej wydać je w najlepszy możliwy sposób. W praktyce rozbieżności między deklarowanym a rzeczywistym zużyciem paliwa wynoszą od 15% do 45%, ale wartości te różnią się w zależności od modelu samochodu i roku rejestracji. Przestarzały system NEDC, New European Driving Cycle, był nieodpowiedni do pomiaru rzeczywistych wartości, podczas gdy najnowszy WLTP, World Light Duty Test Procedure, wydaje się idealny do zapewnienia bardziej realistycznych szacunków, pomagając w ten sposób konsumentom w dokonywaniu świadomych wyborów. Oprócz tego konieczne jest sprawdzenie rzeczywistego zużycia paliwa za pomocą bardziej klasycznych metod, oto CO. Jak zmierzyć zużycie paliwa w samochodzie? Przede wszystkim należy podkreślić, że testy zużycia paliwa przeprowadzane przez producentów w celu upublicznienia osiągów odtwarzają sytuację w laboratorium, które są dość dalekie od rzeczywistości. Po pierwsze, odpowiednie temperatury SA utrzymywane na poziomie około 20 stopni, a po drugie, w samochodzie testowym znajduje się tylko jeden kierowca o wadze około 75 kg. Trasa jest ustalona i używane SA standardowe opony. A styl jazdy? Normy przewidują trzy: miejski, pozamiejski i mieszany. Precyzyjne określenie rzeczywistego zużycia paliwa przez samochód jest jednak bardzo przydatne, zwłaszcza przy planowaniu rocznych kosztów utrzymania samochodu. Jakie są najlepsze metody, aby to zrobić? Są tacy, którzy polegają na wszechobecnych i wszechstronnych komputerach pokładowych, ale nie zawsze są one niezawodne, choć często oszukują na niekorzyść producenta. Orientacyjnie, za pomocą tego narzędzia można wykonać obliczenia matematyczne, aby poznać rzeczywiste zużycie paliwa z odchyleniem i 0,3 L 100 km, aby dodać lub odjąć od rzeczywistości. Najbardziej klasycznym sposobem samodzielnego sprawdzenia rzeczywistego zużycia paliwa jest przeprowadzenie prostego podziału między przejechanymi kilometrami a zużytymi litrami paliwa, ewentualnie kilkukrotne powtórzenie pomiaru i próba utrzymania niezmienionego stylu jazdy. Posted in praktyczne poradniki a WordPress Commenter Hello World.